Cześć widzowie, z tej strony Matoczka YouTube i to kolejny odcinek serii Baldi's Basics in Ed Education and Learning. Widzowie, e, w, ym, pod, pod tym odcinkiem zostawiliście dziesięć łapek w górę jako su- bardzo dużą sumę na tym filmiku. No to bardzo dziękuję i w dzisiejszym odcinku gramy na cheatach, bo powiedziałem na odcinku, że pięć łapek w górę to gramy na cheatach. Oto, że będzie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę, to nagram Free Fire. No, Free Fire, bo tak długo nie gram w Free Fire i chcę się zagrać Free Fire na kanale, nie? Dobra, to zrobimy start. Aha, i czekajcie chwilę. Okej, już jestem. I idziemy teraz start. Loading. Loading, znaczy się, widzowie, przepraszam. Y, idziemy do... No, i teraz możemy tutaj ustawić teraz y, mody. I patrzcie, to jest taki mod. Null zero. I macie tak, Flash, Stop Baldi, No Clip, Playtime Ignores You, Math Genius, Clone Baldi, Remove Clone, Clone Baldi, Ultimate B-Soda. Ok, Ultimate B-Soda i Math Genius, nie? I teraz nazwiemy tutaj, czego napiszemy ity, nie? Baldi na telefonie się da, ale patrzcie teraz na to. Się widzicie? Można tak teraz zrobić, bo to są, to jest teraz cheat. Możemy teraz e, cheatować Baldi, a teraz możemy zrobić, że e, okej, usuniemy tego klona. I teraz się ktoś mi powie, że naprawdę, e, czy Baldi to jest też na cheatach. Mm, Baldi's Basics in Education and Learning to jest gra, e, która nie ma cheatów, ale to ja pobrałem w wersji cheatowym. O. Aha, ktoś jeszcze powiedział w komentarzu, że e, e, Jo, Józef M G napisał mi, żebym nie brał pieniążka. No to przepraszam bardzo, Józef, ale niestety zabrałam pieniążek od Baldiego. Okej, i teraz zrobimy Math Geniusz. Yy, to... To... No i włączamy i napiszemy zero. No, no mamy teraz na... Też mamy Ultimate Bisodę, jako że możemy mieć cały czas Bisodę. I czekajcie. Flash, okej. Flash. Oh god, Flash! Oh god, Flash! To jest ee, ten. I Flash to jest szybkość! O kurde, to jest fajne. Idziemy! Ło, Flash, ło. I teraz możemy to teraz ustawić. Okej, możemy tutaj ustawić Math Geniusz, że to o ble, jakieś tam i siema. <laughs> Siema.
Co? Jaki bug był? Widzieliście to teraz? To taki bug. Widzowie, ciekawe. A można nawet ustawić klony Baldiego, patrzcie. Ok, ustawiliśmy klony Baldiego. I sprawdzimy jak. Jak? Ej! Jeśli ktoś tego nie słyszał, to bardzo przepraszam, ale e, Baldi idą do mnie. Jezus, Flash to jest trudne, nie? Wchodzenie Flash. Okej, dobra. Sześć. Ym, Awgeniusz jest włączony, dobra. Yy, to będzie dwanaście jak w poprzednim odcinku, fajnie. Okej, takie coś napisałem. A. Problem. Nie przeczytałem znowu. A czekajcie, że zabiorę. O, run jest szybciej. Nie, patrzcie. Nie, jest wolniej. O nie, playtime. Uuu, Ultimate Pea Soda muszę mieć. Tak, to jest Ultimate Pea Soda, widzowie. To znaczy, że moc działa. Okej. I teraz ustawiłem bardzo dużo klonów. Nie. Um. Dajmy sobie. Dzień dobry. Ja tutaj nic nie robię, tylko tutaj stoję, proszę pana. Ciekawe, co się teraz stanie. O Boże. Nie, pan Szczotka. Flash. Tu, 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 tu. O. On się zastopał. Oh God. Oh God! No! No! Uh, jumping! I'm jumping! Jezus, ile Baldi! Nie! Nara! Ile Baldi! Jezus Maria! Ile tutaj... Oh my God! Tutaj jest tylko jeden. <laughs> Klon, nie! Dobra, naprawdę ten mod działa! Dobra, ujść tu, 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 tu. Okej, i możemy tu teraz usunąć się. Remove clone Baldi. Możemy teraz usunąć. Okej, usunęliśmy. Tak. Okej, już chyba. O nie. Flash.
Już, okej, możemy już zrobić. Pan Szczotka! Niech pan mnie zostawi. Dziękuję. Nasz Baldi, dobra. Goń nas! Dur, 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 dur. O nie! Przepraszam. Widzowie, musiałem od nowa um, zagrać się w tą grę, bo by się zrestartowałem. Ból jakiś y, ten. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Dobra, i teraz możemy teraz, nie wiem, ustawić, że y, tak, to wszystko. No i teraz możemy normalnie grać w cheatach. Okej. No clip? Ooh, yes! Oh god! <laughs> Ale dobre! To jest taki... Ej, to jest najlepsza, najlep, najlepszy Baldi. Polecam. Okej. To... Zalicza się. To... To się zalicza. To... To też się zalicza. Wow, you exist! Dobra. Daj nam pieniążek, panie. Ej, a możemy wyjść z tej szkoły? Nie wiara! Ej, co tam? Ej, co tam jest? Dobra, nieważne. E, idziemy do tej drugiej sali, nie? Ej, szybko. Okej, to... To... I to. Wow, you exist! Ej, znowu przyszliśmy, ej. Teraz możemy wyjść? Dziękuję, panie Baldi. Idziemy sobie po całej szkole. What? Ej, jesteśmy teraz... Ej, Baldi się teraz nie rusza. To jest nasza ukochana pan Szczotka, która mm, nie ma. Okej, bierzemy to. Dobra, widzowie. To kończymy, bo nie wiem co... To... Filmik z modami jest fajny. Ale czekajcie, teraz chwilę. Okej, teraz chyba już normalnie. Tak, normalnie. A co więc, dziękuję wam za oglądanie. Czy wam się filmik spodobał? Zostawcie łapkę w górę. Ehm, e, czy będzie pięć łapek w górę, no to nagrywamy Free Fire. No i to są te wszystkie mody, które są i cheaty w Baldi's Basics. No, mm, fajne są. Ten Ultimate Episode'a był najlepszy. No, no to więc trzymajcie się. Pa.